Siemaneczko, witajcie drodzy widzowie w nowym odcineczku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. To jest nasza realistyczna seria na mapie Cembrowina Koczkady. Ostatnio był pierwszy odcineczek. No i pierwsza sprawa jest taka, że wiem, że w ostatnim odcineczku te dźwięki były takie, jak na przykład jechałem pojazdem, to te dźwięki były niewyraźne, coś takiego było słychać, co mówiłem. Teraz sobie w ustawieniach wszystko poprawiłem i również mikrofon lepiej działa, ponieważ w poprzednim odcineczku takie dziwne, takie mechaniczne jakby dźwięki były. Ale dziś już sobie to poprawiłem, wszystko jest ok. No i tak, wczoraj skończyłem odcinek, jak wracaliśmy z wystawy rolniczej na gospodarstwo. Niestety wczoraj o dwudziestej listonosz nie dotarł, dlatego dzisiaj gdzieś tutaj już powinien być, bo jest po ósmej. O, widzę już, że tam stoi. Idziemy do niego.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, teraz jak będę się podpisywał, to nie będę wam nagrywał. Już wszystko ogarnąłem, listonosz poszedł do sąsiadów. O, dobra, wszedłem w paszę. E, no i słuchajcie. Dowie-, e, mam już teraz te klucze i papiery od tego Ursusa. Dlatego, że myślę, e, że się tam trochę przebiegniemy na to pole. Oraz mam już spis pól, które były mojego dziadka, więc od razu tym Ursusem sobie tam po-, e, podjedziemy na te pola. Przebiegniemy przez czyjeś pola, tu nawet nic nie ma, to nie będzie szkoda. A w sumie to jest dru-, dróżka. Dobra, to dróżką biegnę. O, tu jest fajne jeziorko w ogóle. Hmm. A tak a propos jeziorek, już trochę wychodząc z serii. No to e, nie, będą e, teraz na kanale filmiki nie tylko z tej tajemniczej gry, ale również z wędkarstwa. Próbowałem założyć e, osobny kanał, ale e, napotkałem lekkie problemy e, z limitem tych kanałów rocznie. No, dlatego wiecie, mm, te, myślę, że da się uratować jeszcze ten kanał, TYMI Creator. No dobra. Jestem już przy tym Ursusie. Ojej. Trochę laguje, wiem, po, postaram się to ogarnąć. Jadę na razie bez przyczepy, bo to w sumie nawet nie mój jęczmień. Ojej. Nie podoba mi się to. Nie wgrały, nie wgrały się te zegary.
Chociaż dziwne bardzo. Wczoraj było wszystko ok. No dobra, nieważne. Idziemy, ym, do, wiecie co, bo jak tak ym, w farmingu działa to tak, że te pola są ponumerowane. E, I po prostu dostałem numery tych pól, które są dziadka. Mogę wam pokazać mapkę. Nie wszystkie pola zaznaczone na niebiesko są mojego dziadka, ale tamte sto dziewięćdziesiąt cztery i sto dziewięćdziesiąt jeden, czy tam siedem, o ile je dobrze widać, to są właśnie mojego dziadka. O, wczytały się, dobra. Tamten kombajn to jest ta, takiego sąsiada, ale, ale z Bradowa. Tam, tam słyszałem, że chyba jest me-, mechanik czy coś. Dobra, tu, tu nic kierowca. Tu w ogóle jest jakiś sklepik, czy co to tam jest? Możemy podjechać. A, sklep spożywczy. Dobra, nie będziemy komuś się wcinać w rozmowę. O Jezu! Ty!
Będzie o czymś zupełnie innym niż tematyka G T A.
Prawie na, w nas policja by uderzyła.
Kilka dni temu, kiedy przeglądałem sobie komentarze do obecnych szybkości aut sportowych w San Andreas, natrafiłem na pewną osobę dyskusję, w której cierpienia odpowiedział na zapewne.
Jezu! No to ja tak niebezpiecznie tutaj wyjechałem tym traktorem, ale kurde, jakby policja w nas przypierdzieliła, ojeny. To, by, to byłaby sprawa na całą wieś. O, te dwa pola ze zbożem, nie wiem jeszcze jakim zbożem, to są, to były właśnie mojego dziadka. Teraz są już moje. Mm, gdzieś tutaj pomiędzy te pola wjedziemy, zaparkujemy i sobie zobaczymy je. Dobra. <clears throat> Nie, nie. Stój. Dobra, co my tu mamy? To jest też jęczmień, okej. Przebiegnę się tu i tu jest jęczmień. Okej, czyli mój dziadek miał pola jęczmienia. Proszę, proszę jechać. Miał pola jęczmienia. No dobra. O, jedno światło zostawiłem, akumulator padnie. <clears throat> Już wsiadamy. Wiecie co? Prawdopodobnie dzisiaj będziemy kupować ciągniki, ale nie tylko z tej wystawy rolniczej, ponieważ również e, trochę przeszukałem internet i e, z, znalazłem jedno ogłoszenie fajnego, dużego Ursusa. E, napisałem do gościa, gość gdzieś tam do nas zadzwoni. No więc wie, będziemy się z nim umawiać, co i jak, gdzie się spotkamy. Myślę, że taki Ursus to jest duży.
Ale, ale nie za duży, no. To nie jest jakiś John Deere, wiadomo, nie? Na razie wracamy na gospodarstwo, ale i kurczę, tak patrzę na te ciągniki. Od wczoraj chyba nic nie zeszło, nie? Ta, są cały czas te same. Tutaj widzę, że ludzie pilnują, ludzie oglądają je. No, no te dwa mi tak wpadły w oko, nie? Ten pięć trzy, trzy pięć jeden cztery i ten, co to jest? C trzysta osiemdziesiąt, nie? Jeszcze raz wsiądę. Będę takiego miał, ale ten właśnie to ogłoszenie na internecie, co znalazłem, to jest jakiś większy jeszcze Ursus. Nie pamiętam dokładnie jaki model, ale tego się dowiecie w dzisiejszym odcineczku. Jeszcze będę musiał wrócić po te przyczepy, obydwie są mojego dziadka, ale ten jęczmień będzie trzeba zawieźć tamtemu, tamtemu goście, tamtej gościuwie po prostu. No i tak to jest. Ten Mercedes cały czas stoi. Ja, ja, ja w ogóle się dowiedziałem wczoraj od sąsiada, e, pod wieczór właśnie, tutaj z tej wystawy był sobie sąsiad i on mi powiedział, że ten Mercedes to jest na sprzedaż cały, cały czas. Tam chyba za trzy tysiące w ogóle ja się zdziwiłem, że tak mało, no ale podobno uszkodzony jest, nie? Więc nie wiem, czy to będzie opłacalne, żeby go kupować. Jak wy myślicie, możecie napisać. No, a na razie wracamy na gospodarstwo. Tutaj oczywiście, tak jak wszędzie w Polsce, miejsce na twoją reklamę. Ach. Widziałem, jak wyjeżdża, jak wychodziłem jeszcze, e, że tutaj ktoś się kręcił na tym podwórku. Nie wiem, byśmy może pogadali, się popytali, ale kto? O Jezu, to serio muszę, muszę mieć dużo pieniędzy. Tu już w ogóle jakiegoś ogrodnika mają zatrudnionego i tam sobie w, szlaf, w szlafroczku na balkonie jakiś pan paraduje. Tutaj ta trzydziestka nieruszona cały czas. Hmm, nie wiem. Hmm, Poloneza, polonezem wczoraj wieczorem to nawet nie wjeżdżałem. Nie wjeżdżałem na te, e, go, na podwórko, tylko go tam zostawiłem. Myślę, że ciągniki to będziemy stawiać w tej stodółce, która... Okej. Okay. Która tutaj jest. Bo ona, no wiecie, tutaj i będziemy plony nasze dawać. I te ciągniki. Ja się zastanawiam, co to jest za jęczmień, bo przecież te pola mojego dziadka to nie, nie są jeszcze skoszone, nie? Ale to podejrzewam, że to może być jeszcze z poprzedniego roku, że mój dziadek to po prostu trzymał e, dla lepszych cen, nie? No i tak przez rok to trzymał. Nie wiem, czy to się nie psuje, ale to sprzedamy, jak będą najwyższe, największe ceny, to gdzieś tam pojedziemy do skupu. Czy tam do piekarni, nie wiem. E, I to po prostu Sprzedamy sobie, nie? No dobra, no. Będzie trzeba pożyczyć pewnie od tego sąsiada kombajn e, i, i zabierzemy się za żniwa za niedługo, nie? Na razie zobaczę, ile mają jedzenia kurczaki. Ile? trzysta sześćdziesiąt litrów, czyli jedzą. A jajka jakieś zrobiły? No nie, mm, chyba tyle samo co wcześniej, nie? Ja, ja mm, mam nadzieję, że one się zaczną rozmnażać, te kury. Bo ich tu jest trzydzieści jeden, a może być czterdzieści. Myślę, że właśnie z taką myślą mój dziadek je kupował specjalnie mniej, żeby, żeby po prostu później było ich więcej. Mo-, bo można je też sprzedać na mięso, jak one już dorosną. O ja no. Nie wiem, myślałem, że strongman mi się zepsuł. O, ktoś dzwoni. Dobra. Chwilka. Chwilka, chwilka. Odłożę paletę. Halo? Słucham. Kto mówi?
Hallo.
Mm, tak, dzień dobry.
Guten Morgen.
Dzień dobry.
E, dlaczego powiedział pan Guten Morgen? Halo?
Bo mi się nudzi.
A, e, dobrze. A w jakiej sprawie pan w ogóle dzwoni?
Ciągnika.
A, tego Ursusa. Tak?
Tak.
No dobra, no to wie pan co, ja właśnie się zastanawiam nad kupnem, ale najprawdopodobniej go kupię. E, no to gdzie byśmy się mogli umówić?
Przed O S P.
O S P miał pan na myśli.
Tak.
A które?
W Cembrowinie.
A, no dobra, no to na którą godzinę?
Dziesiątą.
Dziesiątą.
Tak.
Mm, no dobra, no to ja podjadę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dobra, rozłączyłem się. No, mało czasu mamy, dlatego jeszcze szybko dam świniom. W ogóle świnie to najwięcej wyżerają. No i teraz ta cała paleta pewnie zejdzie. Będę musiał zamówić jakąś dostawę. Dobra. E, ja już szykuję samochód e, i zaraz się widzimy, jak już będziemy w drodze do, do O S P w Cembrowinie. Dobra widzowie, e, my jesteśmy już w drodze do Cembrowiny. Myślę, że włączymy muzyczkę i jedziemy. Pa, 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 pa! Głupi polonez. O, stoi maszyna.
Chciałbym wierzyć, że życie jak film, codziennie niesamowita historia. Wielka miłość szalona jak ty, kusi mnie, obawi mnie jak Kalifornia.
Osa tu stoi w ogóle. Jedyny polski skuter.
Wakacyjna miłość,
Hehe. Chyba to osa, nie wiem.
wakacyjny chłopak zaczarował pół świat. Wakacyjny romans,
Załóżmy, że w nią nie uderzyłem. Dobra.
jutro się przekonasz, jak niewiele wart. Wakacyjna miłość.
Dobra. Lecę tam do właściciela. <clears throat> Hmm. Tu, tu jestem. O, to pan, tak? Tak. No, ładny bym powiedział Ursus. Mogę iść obejrzeć najpierw? Dobra, my tu dokończymy nalewkę. Okej, <laughs> dokończę nalewkę. No, wsiądę sobie. Niestety I C nie ma. Chyba. Nie ma. No, ale widziałem, że Tuza ma z przodu. Fajnie to wygląda. Już poprawiłem, teraz się normalnie modele wczytują. Nie tak jak na początku odcinka coś się zepsuło.
Wow, no powiem wam, że to jest pierwsza klasa ciągnik, nie? Nie ma nic uszkodzone, czyściutkie wszystko. Zaraz sobie jeszcze sprawdzę, po ile takie na internecie chodzą. To jest Ursus jeden sześć siedem cztery, tak swoją drogą, no i przy, przy okazji to właśnie wpiszę. Ursus jeden sześć siedem cztery O L X. Nic nie reklamuję. Aha, nie ma. Jest tylko chłodnica do tego Ursusa. O, są. Nie. Nie ma konkretnie jeden sześć trzy cztery. To trochę problem, ale...
Ten film będzie o czymś zupełnie.
A nie, jest jakiś tam sześć turbo. Ale to są w ogóle ze starymi jeszcze maskami, nie? Ale chodzą tak w granicach pięćdziesięciu tysięcy, ty, to nie mówię, że jakoś dużo jest, nie? O, dobra, jedź, jedź pan. No dobra, idę do właściciela.
Dzień dobry.
E, pan... To pan mówił? Śmieszny ma głos pana kolega.
No dobra, to na ile się umawiamy?
No, stan e, idealny. Maska to jest stanowa po modernizacji, nie? Powiedzmy, że... Widzowie, widzowie, widzę, że on się nie zna, to trochę, trochę, trochę mniej, mniej powiemy. Poza tym trochę pijany jest, wiadomo.
No, to ile?
Dzień dobry.
Już pan się ze mną witał.
Dzień dobry.
Ech, no to ile?
No, ja za niego bym dał pięćdziesiąt tysięcy.
A dobra, dawaj to.
Dobra, to spiszemy umowę. E, spiszemy umowę z tym panem, ja mu dam pieniądze i zaraz się widzimy już po transakcji. No dobra, jak widzicie, już mi pięćdziesiąt tysięcy zeszło z konta. Udało nam się tę transakcję jeszcze zrobić przed dziesiątą. Fajnie, bo na dziesiątą byliśmy umówieni. No ale on szybko chciał. Ojej, znowu się zegary nie wczytują. Ja nie wiem, postaram się to naprawić. Przynajmniej do następnego odcinka, nie? Samochód tutaj zostawię, ale myślę, że to nic. Już przyzwyczajony do Poloneza, cały czas klikam to sprzęgło, żeby nie zgasł, ale nie. To inna maszyna tutaj na, na manualu e, nie gaśnie nic. I to jest dowód na to, że e, ten Polonez mi nie gaśnie, dlatego że ja nie umiem jeździć manualem, tylko dlatego, że coś jest w nim popsute. Kurczę, co on się nie rozpędza.
Z innymi ciągnikami, w ogóle jak grałem, ojeny.
Okej, ten film będzie o czymś zupełnie innym niż tematyka G T A.
Słup trochę przywaliłem. Ale to też miałem taką samą sytuację, że on, one pomimo tego, że gdzieś tam czterdzieści na godzinę mogły jechać na maksymalnym biegu, to mi nie, nie chciały przyspieszać.
Kilka dni temu, kiedy przeglądałem sobie komentarze pod testem szybkości aut z Korte San Andreas, natrafiłem na pewną osobliwą dyskusję, w której wzięli udział moi najbardziej zapaleni widzowie.
Znalazłem na to rozwiązanie. Po prostu od, od razu daję czwórkę.
Po jej przeczytaniu stwierdziłem, że byłoby fajnie, aby wam ją przedstawić.
Aha. To nie pomogło. Dobra. Mm. Wiecie co, widzowie? Mam jeszcze jedno rozwiązanie. Gdzie to jest? Ręczna ze sprzęgłem automatyczna. Aha! Dobra, no. Automatyczna skrzynia biegów jakoś to zrobiła. No ale wracamy już na gospodarstwo. Dobra, jesteśmy już na gospodarstwie. No i ja wiem, że on się na pewno nie zmieści do tej stodółki małej. Chociaż do obory. Wiem, że obora to nie do tego służy, żeby ciągniki w niej przechowywać, ale... Ja już tak odruchowo sprzęgło klikam, gdy hamuję, bo zapomniałem, że to automat, ale... Ale... No ale dobrze, że mam taki nawyk, bo w razie jak znowu będę jechał, jeździł tym manualem, to nie zapomnę o sprzęgle. O, hamulec jest. No i piękny Ursusek już u, u nas stoi. No to jest kawał maszyny, nie? Ja wiem, że one wie, po więcej chodzą, ale udało mi się to z tym gościem trochę tam, wiecie, no naciągnąć, nie ukrywam. No i mamy kolejny ciągnik. <clears throat> Nie wiem jeszcze, co z tymi ciągnikami z tej wystawy. Czy będę je chciał w ogóle. No ale cóż, zobaczycie w kolejnych odcinkach. A na razie ja się z wami żegnam. Cześć i pa!